Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj kolejna Honda. Honda Civic, troszeczkę inna, nietypowa. Szczerze powiedziawszy, nigdy nie miałem tej wersji ogólnie nadwoziowej, bo silnik jest ten sam. To jest wersja amerykańska, auto ściągnięte jest z Kanady, w Polsce dość długo. Sam silnik to nie jest problem, to jest tak jak w R osiemnaście A dwa. Jednostka znana, bezproblemowa. Tu będziemy sobie robili zawory, bo ktoś tam coś robił, ale nie wiadomo, czy dobrze to zrobił. Także ja sobie jeszcze to sprawdzę, zdejmę sobie dekiel. Tym bardziej, że auto jest na instalacji L P G. Automat i, i że mówię, o co chodzi. Mam tu mały problem z tym autem, z uwagi na to, że tak, przegub prawy nie istnieje. Praktycznie tam będziecie mieli w, w materiale filmowym pokazane, prawy przegub nie istnieje, brak osłony. Lewy już zaczyna nam się smar wydobywać z osłony. Plusem jest to, że obydwa przeguby wewnętrzne są jeszcze w oryginale w dobrych osłonach, dlatego nie pokusiłem się o zakup nowych, całych kompletnych półosi napędowych w zamienniku, bo chcę uratować te, które są. Zmienić tylko przeguby zewnętrzne, dużego wyboru nie mamy z uwagi na to, że robi to tylko Febest, oczywiście Chińczyk. Przeguby już przyszły. Przeguby już przyszły i to się ogarnie. Oczywiście trzeba będzie to wszystko sobie sprawdzić, zanim się, zanim się wyjmie ten, który jest w oryginale, czy pasują wszystkie frezy, wszystko pomierzyć, bo tutaj pewności żadnej nie ma. Wymieniamy sobie, wymieniamy sobie olej. Już Wam pokazuję. Wymieniamy sobie olej w automacie. Oczywiście idzie oryginał A T F D W jeden. Wymieniamy sobie uszczelniacze, nowe, oczywiście oryginał. Żadne inne zamienniki nie idą. Nowe uszczelniacze skrzyni biegów, jak wyjmiemy sobie te półośki. Yy, oprócz tego już mamy przygotowane, widzicie, pobijaki do, do uszczelniaczy, żeby sobie to ładnie wprowadzić i nie zniszczyć. Yy, w przegubach, w przegubach Febesta są opaski te taśmowe, których ja nie lubię, dlatego już sobie wziąłem zagniatane. Co tu jeszcze będzie? Nowa uszczeleczka z Erlinga, daje radę, nie ma żadnego problemu, wytrzymuje, nie musi być oryginał. Problemem jeszcze będzie, będzie sprężyna prawa, pęknięta, to nie będzie widać, ale uwierzcie mi, że tak jest, pęknięta jest od dawna i niestety po numerach oryginału nic nie wchodzi, nie ma żadnych zamienników, tak samo jak i amortyzatory. Nie wiem, jeśli ktoś może ma wiedzę, Gdzie zamówić takie części, to bardzo chętnie, bo bym chciał to auto zrobić klientowi, żeby to jeździło, bo niestety słychać tą sprężynę przy przejeżdżaniu przez nierówności. Także polecimy sobie z półośkami, z uszczelniaczami, z nowym olejem, z nowym filtrem oleju, bo jest zewnętrzny od skrzyni biegów. Wszystko oczywiście w oryginale, oprócz przegubów napędowych, tak jak powiedziałem, idą z Febesta. I chyba tyle. W środku, jak widzicie, tak jak widzicie, automat, deska. Nic tu się bardzo nie zmienia. Yy, dlatego zamykam sobie już tą klapę. Jadę nim na warsztat, rozbieram go. No i patrzę, co tu się jeszcze da wymienić, zamówić. Yy, gdzieś tam w dłuższym czasie, bo tak jak powiedziałem, po numerach oryginału nic nie wchodzi. A w serwisie jeszcze się nie pytałem o oryginał, ale boję się, że cena będzie na tyle zaporowa, że właściciel auta nie zdecyduje się na wymianę, bo to będą pewnie grube pieniądze.